Ahoj, jest dwudziestego piątego listopada, jest po prostu skwar, gorąco. E, jesteśmy na wyspie, której już, na której już wcześniej byliśmy, e, Karimunjawa. Nie ma prawie wiatru, stoimy na razie w porcie. Po prostu jest tak przeraźliwie gorąco. Jest e, prawie czterdzieści stopni. No ale nagrywam taki krótki dziennik, muszę się właśnie sprężyć. E, chcieliśmy ogłosić wyniki. Dopiero teraz ogłaszamy wyniki, ponieważ jak tydzień temu wypłynęliśmy e, z Lombok, to praktycznie nie mieliśmy internetu. Jak był, to działa w taki sposób, że no strasznie kiepsko. Dobra, więc sprężamy się. E, wybraliśmy nagrody, e, wygraliśmy zwycięzców. Pierwsze miejsce zdobywa... Znaczy no nie ma, nie ma pierwszego miejsca, jest po prostu... E, są dwie nagrody, mamy dwie pocztówki. E, w pierwszego wymienię Patryka D, Patryk D Y Y. E, dał on pomysł, żebyśmy e, odpowiedzieli na pytania od was. E, czyli pod tym filmikiem zadawajcie na, do nas pytania, jakie tylko chcecie, e, do woli. I nagramy w najbliższym czasie vloga, na którym będziemy odpowiadać na te wszystkie wasze pytania. E, drugą pocztówkę otrzyma Kacper Kamiński. E, dał on pomysł na nagranie filmu, e, nagranie takiego vloga, abyśmy przez cały, przez cały dzień e, co godzinę nagrywali jakieś tam kilka sekund, e, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, co w danej chwili robimy, tak żeby zmontować taki film, który będzie tam trwał chwilę e, z całego dnia od rana do wieczora, czyli musimy nagrać jak tylko się przebudzimy i do momentu, i co godzinę jakiś tam urywek do momentu, aż kładziemy się spać. Te dwa pomysły nam się najbardziej podobały, chociaż inne pomysły też były bardzo fajne, tylko tak jak mówiliśmy, musimy wybrać pomysły, które są bardzo proste, ponieważ mamy tutaj na łódce, na jachcie bardzo ograniczone możliwości. Były bardzo dużo fajnych pomysłów, dużo osób pisało na przykład, żebyśmy zmontowali tam nasz taki filmik podsumowujący nasz rok, czyli najlepsze urywki z ostatniego roku, ale to jest no, nie, niewykonalne fizycznie e, w trakcie podróży, ponieważ no, mamy czterysta gigabajtów materiału, przejrzeć to wszystko to jest kilkadziesiąt godzin i wybrać kilka najlepszych urywków, no to jest tydzień roboty od rana do wieczora, więc no to po prostu nie jestem w stanie czegoś takiego zrobić. Bardzo nam też się podobały pomysły, żebyśmy kupili sobie szampana e, i zrobili sobie taki po prostu ucztę, e, wypili zdrowie za, za nas i za was też. E, ale niestety szampana nie kupimy sobie.
W Indonezji raczej nie kupimy.
Tak więc jeszcze raz Patryk Dy i Kacper Kamiński. Tutaj postaram się, e, o, może w tym miejscu zamieścić e, zrzuty ekranu z waszymi komentarzami, żebyście byli pewni, że to o was chodzi. Przyślijcie e, albo jako wiadomość prywatną na YouTubie, albo tam w zakładce About, czy o naszym kanale jest też adres e-mail, więc macie dwie możliwości. Przyślijcie nam swoje adresy, na które chcecie, żebyśmy wysłali wam e, kartki pocztowe. Nie wiemy też, kiedy dokładnie je wyślemy, bo na razie no, bywamy w takich miejscach, że jakieś tam poczty bywają, ale nie wiadomo, czy kiedy do ni- z nich pocztówki dojdą, więc wyślemy je pewnie za jakiś czas, jak będziemy gdzieś już na stałym lądzie. No jeszcze tak podsumowując, bardzo fajnie nam się pływa. Mamy dużo materiału z pływania, nagrywam też kamerką podwodną jakieś tam snurkowania i tak dalej, więc będzie dużo ciekawego materiału. No i właśnie jeszcze raz po, e, najważniejsze, e, czyli pomysł Patryka Dy. Zadawajcie nam tutaj pod filmem w komentarzach pytania, jakie tylko chcecie. E, no pewnie pojawi się dużo pytań, więc wybierzemy no tam jakieś najciekawsze, aby zmieścić się w jakiejś rozsądnej długości filmu, vloga. E, i będziemy na nie odpowiadać w jakimś tam filmie, jak będziemy mieć czas tutaj, możliwości nagrania. U nas wszystko w porządku, jesteśmy na Karimun Jawa, tak jak mówiliśmy wcześniej. Zaraz postaram się wrzucić tego krótki, ten krótki dziennik, ponieważ mamy tutaj w miarę dobry internet. No i to tyle w takim razie, do zobaczenia.